Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie zadania to nie wszystko. Na czym to polega? Na tym, że po prostu zadania to nie wszystko w Twoim życiu. Musisz wykonywać tylko te zadania, które będą dążyć się do Twojego celu życiowego. Jak to osiągać? Za pomocą mojej konsultacji zarządzanie zadaniami za 30 minut zdążysz zarządzać swoimi zadaniami jak tylko chcesz. Żeby osiągać swoje cele, nie jest ważne, jaki to jest cel. Kupić mieszkanie, samochód, samolot, kupić wyspę i takie już na większą skalę. Kupić sobie willę, jedną willę, dwie, trzy, pięć. A oczywiście musisz wiedzieć, dlaczego potrzebujesz tych 5 willi. Znajdziesz tą konsultację w opisie pod tym filmikiem. Także zadania to nie wszystko. Zadanie jeszcze, jeżeli wykonujesz zadania, które będą dążyć cię do twojego celu życiowego, to automatycznie otrzymujesz motywację. Co to znaczy motywacja? To chęć do osiągania twoich celów życiowych. Dla przykładu kupienia mieszkania, samochodu, willi, samolotu, wypoczynku, wszystkich tych rzeczy. Jeżeli nie masz motywacji, to po prostu będziesz demotywowany, siedzieć sobie w domu, nie chcesz nic robić, chcesz tylko spać. I nawet w spaniu, jeżeli już o tym powiedziałem, to jeżeli masz no po prostu złe łóżko, to tak naprawdę nie zdążysz normalnie wyspać się. Jeżeli masz tam wszystko no, dość dobrej jakości, to zdążysz to zrobić nawet w tych rzeczach, prostych rzeczach, jak sen. Zarządzanie zadaniami jest potrzebne.